Film polski.
400.
Żółci.
500. 600.
Trzeci. Sprzedany. Jak brzmi nazwisko odtwórczyni roli nauczycielki w filmie Tato?
Za 300 zł.
400.
Bierzemy.
Proszę bardzo. Magdalena Wójcik, Renata Dancewicz, Jolanta Fraszyńska, Agnieszka Krukówna.
Renata Dancewicz.
Tak jest. Matematyka.
300.
500.
600.
1000.
1100.
1200.
Jak nazywamy dwie proste, leżące na płaszczyźnie, mające jeden punkt wspólny?
400? 500.
700. Proszę bardzo, skośne, przecinające się, styczne, asymptotyczne.
Proste, przecinające się.
Tak jest! Piłka nożna.
300.
500. 800. 1000.
500, 1000,
1200.
1300.
1000, 400 zielonych.
1400.
1500.
Raz, 1600,
1600.
1700.
2, 200.
4 300
200 po raz drugi, trzeci. W tym klubie Sonny Anderson grał w sezonie 2002-2003. Za wszystko, co macie. A więc Olympique Marsylia, Galatasaray, Borussia Dortmund, Olympique Lyon.
Olympique Lyon.
Tak jest! Filozofia i religia.
400.
500.
Żółci, nie wiem.
600. 700.
Jak nazywamy członków wspólnoty religijnej Kościoła Jezusa Chrystusa Świętych Dnia Ostatniego, założonej w 1830 roku?
Adwentyści.
Mormoni. Ciekawostki. Mam już 2400, żółciacy,
300.
400.
500 niebiescy, zieloni baba. Jak nazywa się ten przyrząd?
Podbródek.
Tak jest! Filozofia i religia.
300.
Jaką bronią Dawid pokonał Goliata?
Proca.
Tak jest. I was witamy w finale. Wylosowałem geografię świata.
300, 500,
400.
Mistrzowie 5, żółci,
600.
700,
800.
8, mistrzowie 9.
900.
Do którego morza uchodzi rzeka Indus? Czas minął, proszę odpowiedź.
Do Zatoki Bengalskiej.
Do Morza Arabskiego. Literatura polska.
300,
500.
Żółci, mistrzowie,
600,
1000.
żółci, 100,
1100,
1200.
1000, 1003,
1300, 1600,
1500.
1000,
1800.
6000.
Jak brzmi nazwisko poety barokowego, żyjącego w latach 1573-1640, ucznia Galileusza?
1000 złotych, 1500. 1700, 2000.
Ja słyszałem. 2,5.
To nie warto. Morsztyn.
Daniel Naborowski. Anatomia człowieka. Jaką nazwę nosi linia największego obwodu gałki ocznej? Czas minął.
Linia okołooczna.
Równik. Nie uwierzycie. Anatomia człowieka. Jak nazywa się środkowa część móżdżku? Czas minął.
Śródmóżdże.
Robak. Mistrzowie, za dzisiejszy program wędruje 3200 w wygranych awanturach o kasę. Wygraliście 36 600. Do widzenia.